Ta ścieżka właśnie, że no bo ja nie miałem zamiaru w ogóle odkupywać waszych grzechów i tak dalej, i tak dalej. Tylko że po prostu, znaczy w sensie takim, że nie miałem, ale to w sumie to dla mnie jakby to bez różnicy jest, bo to tylko nie miałem celu w zamiarze robić tego jakby dla waszego celu, czy dla was w jakikolwiek sposób, bo to po prostu to był taki biznes. No, wpadł taki biznes podczas negocjacji i po prostu owszem, to prawdą jest, że po prostu odkupiłem wasze grzechy i po prostu zbawiłem was od tego potępienia wiecznego w zamian za własną śmierć. I to jest prawda, owszem. Tylko że Bóg nie przemyślał jednej że sytuacji, że takiej, że ja teraz mam kartę przetargową, mam was wszystkich. Jakbym chciał po prostu tam swoją jakąś tą swoją negocjację, swoją sytuację później jakby negocjować, no to no mam dobrą kartę, nie? Bo mam, bo to czy ty, czy ty, czy tamty, to tylko ode mnie zależy teraz, czy po prostu, czy co z tego, że ja, no to je odkupiłem, no to u niego jesteście czyści, nie? Ale no Bóg do was nie ma żadnych pretensji i tak dalej, no chce dla was jak najlepiej, tylko że to teraz zależy ode mnie, on zapomniał o tym, pomyślał o tym, że po prostu teraz to ja decyduję po prostu, bo sam powiedział, że tylko no teraz jak kupię od niego te wasze długi i tak dalej, te wasze wszystkie błędy, te winy, to po prostu ode mnie będzie zależało, że do królestwa po prostu nikt nie przyjdzie, po prostu każdy przyjdzie, będzie mógł tylko przyjść przede mnie po prostu. Jeżeli po prostu tam no, machnę mu ręką czy coś w taki sposób. Bo ale to jest naturalne, to jest no, taki biznes, nie jest. No, biznes jest okrutny, kurwa. Biznes to jest, kurwa, tak, no. Trzeba być, kurwa, sprytnym, kurwa. Trzeba, kurwa, być litosnym i jakby nie, biznes to nie ma skrupułów. W biznesie nie ma miejsca na skrupuły. Tak jest, no, tak. W biznesie.